Witamy w programie Minirecka, w którym opowiemy Wam o filmie Śmierć nadejdzie dziś z 2017 roku.
Film w największym skrócie można określić jako teen slasher Dzień Świstaka, w którym więcej komedii niż horroru. Dlaczego Dzień Świstaka? Ponieważ główna bohaterka o imieniu Tree przeżywa dzień swoich urodzin w kółko i w kółko, a pewnego rodzaju restart następuje, gdy zamaskowany morderca wbija jej nóż w klatkę piersiową lub zabija ją w inny sposób. Budzi się wtedy w łóżku pewnego szkolnego nieudacznika tego samego ranka, a tytułowy dzień nadejścia śmierci zaczyna się ponownie. Przerwanie pętli możliwe jest w momencie poznania tożsamości mordercy i powstrzymania go. Rozpoczyna się gra pełna humoru i zimnej stali.
Hey, you're up.
Główna bohaterka jest na tyle barwną postacią, że szybko możemy się z nią zaprzyjaźnić. Podobnie sytuacja wygląda z postaciami drugoplanowymi. Hej, można tu polubić gościa, który przez cały film otwiera drzwi i wypowiada podobne do siebie linijki tekstu. W kwestii czarnego charakteru to zabójca w masce Bobasa bardziej śmieszy niż przeraża. Nie ma startu do psychopatów z takiej nocy oczyszczenia. Ulega to zmianie, gdy widzimy go w końcu bez maski. Doskonały jest również pomysł na to, kto jest zabójcą.
Assuming that I believe any of this is even possible.
Sprinklers. Car alarm.
W warstwie muzycznej jest bardzo ciekawie.
The way I see it, you have unlimited amount of lives, unlimited opportunities to solve your own murder.
Zabawne sceny uzupełniają fajne, wpadające w ucho kawałki, a w scenach straszenia słychać przynajmniej dwa świetne, oryginalne motywy.
So I'm supposed to keep dying until I figure out who my killer is?
Chociaż naszym zdaniem targetem filmu jest młodzież licealna i studenci, to starsza widownia też powinna się nieźle bawić.
You want to live to see tomorrow, right?
Nawet jeśli ktoś nie lubi horrorów, to
Whoever's killing you knows it's your birthday.
Pretty much the entire school knows.
ten film powinien mu dostarczyć sporej ilości rozrywki.
These are signs of major trauma.
Może stanowić pewnego rodzaju odskocznię, zarówno od standardowych straszaków,
You should be dead.
You relive the same day over and over again.
jak i komedii. Sam koncept to połączenie motywu z kilku innych tytułów, ale odebraliśmy ten film wyjątkowo dobrze.
Kind of start to see who you really are.
Jeśli chcecie zobaczyć lekki slasher, w którym nieraz się zaśmiejecie, to Śmierć nadejdzie dziś jest filmem dla Was. Ciekawe, czy Wam uda się odkryć, kto jest mordercą. Polecamy.